Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem kamerzysta i prosiliście mnie o zrealizowanie filmu, którego nie do końca chciałem zrealizować i nie do końca wiem, czy Adam chce go zrealizować, no ale po prostu stawiam go pod faktem dokonanym i powiem mu o tym zaraz, także Adam, przygotuj się na to, że może być grubo. Specjalnie kazałem Ci ubrać koszulę.
Może być grubo, właśnie się zdziwiłem, że mi kazałeś się tak w miarę elegancko ubrać. To mówię, dobra, to po prostu biorę.
Może nie o tyle co elegancko, tylko inaczej niż zazwyczaj.
Inaczej nie zwyczajnie, nie rozumiem, po co <laughs> nie uśmiecha się, tak mi się to nie podoba.
Nie podoba ci się coś, no mi się też się to nie za bardzo podoba.
No to mów, już przechodź do sedna.
Wiem, że ciężko będzie ogólnie, żebyś się zgodził, więc może ja też usiądę, bo pewnie będę długo cię przekonywać.
Znaczy, no ja lubię nagrywać, stary, no mi to sprawia bardzo dużo przyjemności.
Ale chyba nie takie filmy, stary.
No słucham.
Wiesz, co ludzie chcą, żebyśmy zrobili?
Żebyśmy my zrobili.
No, dobra, ty przemyśl, ja powiem o przycisku.
Co? No co, no nie no mów.
Taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz na moim paluszku, zostaw tam na dole i dołącz do naszego kanału.
No nie no, masz mi powiedzieć, o co chodzi, bo ja już trzymasz w napięciu i to długo. Jesteś tak podekscytowany albo nie wiem, zestresowany, bo to już nie może być zestresowany.
Ja nie jestem podekscytowany. Zestresowany bardziej, bo nie wiem, jak zareagujesz.
No dobra, no to słucham.
Wiesz, co ludzie chcą?
Słucham.
Żebyśmy udawali parę.
Udawali parę, żebyśmy <laughs> udawali parę na odcinku. Bardzo przyjemny odcinek. Dziękuję wam, drodzy widzowie. Dziękuję.
No, też mi się wydaje, że to nie jest zbyt przyjemny odcinek.
Ale to jest od początku prank taki, to mam prankować.
No tak, oczywiście, że to jest prank, no chyba nie masz zamiaru, na serio.
Nie mam zamiaru, już miałem wyjść, stąd.
<laughs>
No to mamy sprankować tak wszystkich.
Wszystkich. Wszystkich, którzy są w domu, mamy sprankować.
Ale mówimy im później, że to prank.
Albo i nie powiemy. I tak zobaczą w internecie.
No dobra, no jeżeli to jest prank, no to jeżeli tego chcecie, no to zgadzam się.
Czyli zgadzasz się. Tylko ja nie mam pojęcia, jak to zrobić, stary. Ja nie mam totalnie pojęcia, no jak ja mam udawać są geja? Dobra, my się zastanowimy.
Ja mam pojęcia też.
My się zastanowimy na spokojnie, bo to jest naprawdę gruby film. I naprawdę trzeba tutaj przemyśleć to wszystko. Jak zrobić to, żeby oni po prostu cokolwiek podejrzewali, albo nawet żeby nie podejrzewali. Bo ciężko będzie im uwierzyć, że nagle zmieniliśmy orientację, ale no chociaż żeby było jakieś nawiązanie do tego, no.
Powiedzieć to teraz, nie wiem, co powiedzieć, naprawdę.
Dobra, zapraszam Państwa do oglądania. To co, nagrywamy zaraz odcinek.
No by trzeba było coś nagrać w końcu.
Ty tą maskę fajną mam, nie? Nowa maska.
No, ale ci pasuje.
Pasuje, nie?
Mhm. Chciałem poprawić.
Ale przestań, co on dzieckiem jakimś jest? Sam sobie może poprawić, czy co?
Nie no, stary, po prostu ja też mu czasami coś poprawiam, nie?
No tak, ale to normalne, przecież tobie też nieraz jakiś kaptur czy coś układałem.
Tak, jeszcze mocno robi.
Bo tą bluzę masz taką niewyprasowaną, czekaj tutaj.
O. No to czasami trzeba pomóc, ty też na przykład z kapturem nieraz coś pomagałeś.
Strasznie. To nie jest normalne, co ty robisz.
No co, ale co, no ma niewyprasowaną bluzę, to trzeba mu poprawić, nie?
Ale... Stary, no taki przyjaciel przyjacielowi, no to normalnie coś, co ty masz za problem?
No ale bez przesady, za pupę łapać.
Że co?
Za koszulkę.
Za koszulkę, stary.
Tak, a ręka po pupie zjeżdżała.
Co sobie wyobrażasz już? Ale ty chory jesteś, człowieku, co ty mówisz w ogóle?
Jak ręka po pupie zjeżdżała, stary.
No po pupie zjeżdżała, co ty?
Z tej strony.
Ale co się tak się uśmiechasz?
No uśmiecham się, bo już poprawiał ci znowu maskę i znowu poprawia.
No i co w związku z tym?
Ale o co ci chodzi?
O, co?
Ostatnio sobie kapelusz założyłeś i też wszystkich się pytasz. Ładnie wyglądam, ładnie wyglądam i normalnie do nas podchodziłeś. To co, też mieliśmy coś, mieć problem?
Ale wy mnie cały czas wkręcacie w coś, tak?
Nie.
<laughs> Odcinek trzeba zacząć zaraz, stary.
Zaraz nagrywam odcinek.
Ale jak? Jak?
Dobra, zaraz nagrywam odcinek, bo...
Tobie też mogę kaptur poprawić, bo trzeba odcinek zaraz, o.
No, wiesz, ze mną to co innego, ale nie takiej obcej osobie w sensie.
Ja mam sobie
I ile go znasz?
No Długo dosyć już, bardzo długo.
No niecały film.
Wystarczająco, o tak powiem.
Niecały film.
Wystarczająco.
A mi ty możesz wszystko poprawiać, nie? A nie mu.
Zajebisty pomysł. Dawaj tutaj.
Ja już ścielę łóżko, a co masz na myśli?
<laughs> Chodzi mi o to, że damy jakieś dziwne dźwięki i poczekamy, aż Hubert przyjdzie. Że niby w jego pokoju jeszcze przyciskiwaliśmy.
Dziwne dźwięki.
I leżeli, rozumiesz?
Dobra. Ja może wyskoczę.
<laughs> Kamerę schowam.
Poczekaj, poczekaj, ja skoczę na poręcznik i jeszcze po coś tam. Żeby specjalnie słyszeli. I wejdę do pokoju już.
Dobra, ja tutaj kamerę skitram. I co? I czekamy, nie?
Dziwne dźwięki, jakie masz na myśli?
No dziwne dźwięki, no nie wiem, no zaraz wymyślimy takie.
A, dobra.
Albo jakieś uderzenia, jakieś dziwne.
Uderzenia.
No zobaczymy.
A jak wejdą, to powiem.
Jak wejdą tu?
No. Że trenowaliśmy.
Powiemy, że...
Że brazylijski ci pokazywałem.
Tak, no. Dokładnie. No chodź pod kołderkę.
No już idę.
Skarby.
Już. Tylko nie zabieraj całej. Nie podoba mi się to mam wrażenie od początku. Ale czerwony <laughs> jesteś.
Ja nie mogę tego zacząć, stary. I co mamy robić, jak on wejdzie?
Jak zacząć? Ale nie musimy nic zaczynać, mamy tylko udawać.
Obściskiwać się? No dobra, ale obściskiwać się, czy jak?
Odskoczymy i powiemy, że trenowaliśmy, że ci pokazywałem właśnie, jak trójkąt założyć.
Jak trójkąt. I jak wejdzie Hubert, to powiesz mu, że trójkąt założyć.
Że trójkąt chcieliśmy założyć.
Stary, no dobra, no to kładź się. <laughs> Nie mogę. Adam, mocniej tutaj!
O, tu? O!
No tutaj, poczekaj, o tak, skręcaj.
Skręć bardziej, ściśnij! O, dobrze.
O tak.
O, tak. Dobrze, teraz idealnie.
Co wy robicie?
Co?
No jak?
Nic, no trenowaliśmy sobie, pokazywałem mu kilka takich klipów.
Pokazywał mi, jak trójkąt założyć.
Tak, jak trójkąt, no.
Was jest dwóch.
Nie taki trójkąt, to nie o to chodzi, to trójkąt.
Ale pod kołdrą jęczycie?
Co?
Jęczycie pod kołdrą?
No bo mocno zacisnął strasznie, przełożył dobrze rękę i zacisnął. Idealnie.
Gdzie on tę rękę zacisnął?
No, wiesz, no jak trójkąt się zakłada, tutaj głowę miałem, nie? Tutaj miałem głowę i on tak ścisnął mocno.
I wy sobie takie rzeczy trenujecie tutaj beze mnie.
Jak myślę, chciałeś Brazylijski? Nic nie mówię, że chcesz brazylijskiego się nauczyć.
A dlaczego? Ja też bym się nauczył.
No dobra, no tak chcesz, to kolejnym razem cię zawołamy.
No dobra, żeby to był ostatni raz beze mnie, tak?
No dobra, to okej, na luzie.
Ale że co?
To co? Sami sobie tu trenować. Co to ma być?
Dziwne są jakieś takie.
On... Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Bo nie za bardzo czaję. Czy on łyknął to, że nie ćwiczymy, czy chciał po prostu dołączyć do naszej zabawy?
Ja nie wiem, stary, chyba chciał dołączyć do zabawy, to tak sobie na logikę to chciał dołączyć do zabawy. Ja gdzieś tu miałem ładowarkę.
Trenowałem, pokazywał.
Gdzieś tu ładowarkę miałem.
Ładowarkę?
No, gdzieś tutaj była.
Ładowarkę chyba...
Ej!
Tutaj chyba miałeś, wiesz? W tym.
Tak.
Co wy robicie?
A teraz...
Ładowarki szukamy.
Ale mam.
Czemu wyciągnąłeś tyłek?
Mam tam, to tam potrzebowałem. Czasami anielski dotyk we wszystkim pomaga. Słucham? To przecież stary. Że co ty powiedziałeś?
Jaja sobie robimy, no co?
Ale jaja takie, no. Co ty powiedziałeś, że co? Jeszcze raz, bo ja nie usłyszałem.
Jaja sobie robimy.
Anielski dotyk.
Trenerowi już pokazywałem. Fajna maseczka białka?
Właśnie pasuje i to fest.
Nowa.
Moim zdaniem pasuje.
Normalna.
No ale nowa.
Pasuje.
I tak ją zaraz zgubisz, przesiejesz, wciągniesz. Nie wiem, bo ty masz już 40 maseczek i 40 maseczek znika.
Chcesz mi pomóc z banankiem?
To jest normalne zachowanie.
Nie tak dużo, a...
Zamiast pierdzielać banana, to byście mogli mi pomóc.
Co? Mogę ci pomóc, tylko muszę zasilić, żeby mieć siłę na dzisiejszy wieczór, bo...
Pół. Adam musi mieć dużo siły, wiesz?
Dzisiaj ciężki tydzień ogólnie do
Czekam pół godziny na scenę jakąś
Zaraz będzie obiad.
Czekaj, no.
chociaż.
Co ty robisz?
Nie tak dużo, nie tak dużo będzie zmieszczeń, ja tak po jednej buzi jeszcze.
No czekaj, no dobra, dawaj.
Jeszcze nie.
Jeszcze się nie nauczyłeś?
Nie, jeszcze nie.
Że dobra, proszę cię, ja wiem, że wy lubicie robić takie rzeczy, ale proszę cię, ode mnie.
Am. Ja.
Idźcie ode mnie, przestańcie mi przeszkadzać i mnie obrzydzać.
Ale o co ci chodzi? A, wiesz, o Jezu.
No już starczy. Naprawdę dużo już mnie wsadziłeś do buzi dzisiaj.
Co tam, Wiolka? Coś ci przeszkadza?
Nie, odwala znowu, odwala wam znowu.
Nie, czemu odwala?
Nie wiem, no to takie teksty to jest u was norma.
Ja bym się na odcinek ogólnie radził przebrać, stary, bo czerwony nie siedzisz mi jakoś dzisiaj.
Czemu czerwony nie? Fajnie właśnie czerwony.
Ładnie!
Ja mam jakieś bardziej obcisłe spodnie wziął, jakieś rurki.
Ale one są już obcisłe, zobacz.
No tak.
Ale nie jakieś rurki.
Nie podoba ci się? No zobacz.
Ja nie założyłem kiedyś, są tak obcisłe, że szok.
Tutaj jest okej, ale tutaj siedzą, ale nie siedzą tak, gdzie powinny siedzieć.
No ale kurde, no tu najważniejsze, tak, że ma siedzieć, tak?
No tutaj siedzi. Ale bluzę, żeby była bardziej ciasna.
Żeby bardziej obcisła, tak?
Żeby bardziej podkreślić, no.
Ale on nie ma co tam podkreślać.
Ma co podkreślać.
No właśnie nie ma.
Ty nie wiesz nawet.
Ja nie wiem, masz rację.
Nie wiesz. Ale dobra, no to ja ci zaraz coś wybiorę.
Dobra.
Co tam trener taki zniesmaczony siedzisz?
Nie przebieraj go!
Nie, tak, coś wybiorę.
Na czerwonym ładnie wygląda.
I ja ci bokserki dobiorę.
Dawno nie...
Ja ci bokserki jeszcze dobiorę.
Bokserki?
Tak.
Co?
Wszystko w porządku?
Co?
Może zacznijcie robić film, a nie głupie.
Właśnie, czemu ty jeszcze nie zacząłeś filmu? Normalny jesteś?
No zaraz zacznę.
Zamiast pić picie i opierdzielać się i jakieś głupie teksty walić, bo znowu wam odwala, to może byś w końcu zaczął film.
Dobra, zaraz zacznę.
Nie zaraz, tylko już!
Idę usunąć kartę, idę usunąć filmy. Jak ten człowiek może spać o godzinie 17?
Stary, to jest Maciuś. No może. Ma inny organizm i on może, tak?
Czekaj, ukryj kamerę. Póki śpi.
Maciusiu, Maciusiu. Maciusiu. Przebudź się na chwilę, jesteś potrzebny.
Jesteś na chwilę potrzebny.
Na sekundę. Łap, przebierz.
Co?
To mam tutaj przebierać?
No tutaj przebierz normalnie nawet do gaci.
Myślisz? Maciek.
Maciek, no pomóż mi sprawdzić, czy są dobre, bo będziemy na odcinek potrzebować, bo później chcemy coś nagrać na basenie.
Co ty robisz? Ty jest chory jesteś na głowę jakiś.
Dawaj to. No już chciał zabrać, widziałeś? Ja miałem zabrać, a on już chciał zabrać.
Dobra, patrzcie teraz.
Jezu, dlaczego on się tu przebiera?
O Boże. No dawaj.
Patrz, czekaj, czekaj, czekaj. Łap.
Dlaczego on się tu przebiera?
No nie ma!
Wąt z tymi gaciami i idź z tym.
Nie ma! Chciałbyś, co? Chciałbyś.
Czym chciałbym?
Pa, helikopter mogę nakupiać.
Dobra. Dobrze, a dobrze, co?
Co jest
Ta, pewnie wiatr mu wieje, bo takiego śmigła nie widział, dlatego.
Patrz! Maciek, patrz, helikopter!
Ty jesteś chory.
Dobra, dobra.
Odlecę zaraz, patrz!
Maciuś, no przestań, stary, śpisz ze mną cały czas, przecież i tak nago śpię.
Dobra, wiesz co, te gacie chyba są...
Co? Gadasz za głupoty.
Dobra, masz, weź mi oddaj moje.
Dobra. I one mają zostać pod poduszką.
Gdzie?
Patrz.
Dobra, to co? Może na jeszcze chwilę popatrzeć.
Ale zakład?
Dlaczego pod poduszką?
Załóż tak powoli, powoli załóż.
Jezu.
Stary, no nie przejmuj się.
Co wy tu odstawiacie?
Zaraz spodnie.
Nie przejmuj.
Co, nie podoba ci się, Maciek?
Dlaczego te gacie? Dlaczego gacie są pod poduszką? I dlaczego on się...
Dobra, nie gadaj, stary. Nie gadaj tyle, po prostu ciesz się naturą i tyle.
Dobra, Adam, to może co? Ja się na chwilę położę koło Maciusia.
Nie, nie położysz się na chwilę.
Nie, nie położysz się.
Dlaczego?
Nie, chodź, idziemy stąd już.
Co dlaczego?
Chodź, bo już przesadzasz. I to na to nie lepiej.
Ty tu z gołym chujem
Dobra!
Nieważne, nieważne.
latasz.
Dobra, poczekaj. No, na chwilę tylko się położę.
Nie, nie, stary, idziemy.
Nawet nie próbuj, bo wyrwiesz takiego kopa.
Nie, idziemy stąd, idziemy stąd, mi nawet nie dałem.
Gacie pod poduszką.
To co myślimy nad tym filmem?
Zjedzcie ostatnie babeczki.
Babeczki?
Babeczki?
Chcesz, Adam?
Powiem, dobrze, będzie wam śmieszne od filmu.
Ja bym sobie zjadł.
Dobra, ja nie chcę żadnych babeczek, tylko
Zjedzcie, bo już...
Ale ja bym sobie zjadł.
chcę nagrywać film.
No zjedz, no przecież od babeczek jeszcze ci się nic nie stało.
Ja bym zjadł babeczkę w sumie. Zjadłem babeczkę, no. Ja bym zjadł kiedyś jedną babeczkę sobie zjadłem.
No dobra, jak go zjadł, no to...
Ale dobre gala.
Tak?
Ale on ma dwie ręce.
Ma dwie, ale dwie niesprawne dzisiaj.
No bo mnie bolą strasznie dzisiaj.
Wy się chyba dzisiaj źle czujecie.
Dzisiaj są niesprawne.
Że lekarza wezwę.
Szczypnij mnie, bo chyba mi się poślini.
Ale co ty masz za problem? Ty też masz jakiś problem? Chcesz też? Chcesz też babeczkę?
Nie, jeden.
No.
Chcesz? O. Chcesz trener?
Mogę?
A co ty kurwa robisz?
No daję mu jeden kawałek już.
Jak mu dajesz kawałek?
Stary, no prawie się zakrztusiłem, no żeby sobie zjadł po prostu, no co? No tak mi dałeś, no to...
Dobra, nie nagrałem żadnego filmu.
No ale o co ci chodzi, no stary? Przestań!
No kamuś!
Po co mu chodzi?
O co ci chodzi?
Ej, no kamuś!
O!
Ale ja wiem, że oni sobie lubią tak grać, ale tak tyle czasu?
Ale dziewczyno, my film mamy do nagrania, a oni sobie odwalają jakieś numerki tutaj na boku.
Ja właśnie nie wiem, o co chodzi, dlaczego w ogóle nie nagrywa, tylko się kurwa bawią ciągle.
I co? Uwierzyli?
Uwierzyli chyba. Już dokładnie słyszałem, co oni tam mówili, ale no już im się to nie podoba. I co teraz, znowu scena?
Ja się boję o tą kamerę, co jest na dole.
No dobra, mniejsza, nie zauważyłem. Przecież oni się w ogóle nie interesują kamerą, stary.
Myślisz? Dobra, wiesz co? Może tutaj zostaniemy w pokoju trenera i poleżymy, będziemy sobie leżeć, po prostu leżeć.
Ale na jakim celu? Że po prostu tak sobie leżymy i on wejdzie.
No i czekamy, po prostu zostawimy włączoną kamerę i czekamy, aż przyjdzie.
I po prostu zobaczymy jego reakcję.
No tak.
Dobra, bez żadnych takich...
Bez żadnych podtekstów.
Dobra.
No nie może za grubo, bo zaczną coś podejrzewać. Po prostu leżymy.
Stary, on tu długo nie przychodzi.
Dobra, idzie chyba, to idzie.
Ktoś idzie.
Ja udaję, że śpię.
Co?
Co wy tu robicie? W moim łóżku.
Leżymy sobie. Netflixa oglądaliśmy wcześniej, zasnęliśmy, stary.
Czasem w łóżku? To ty już nie masz z kim leżeć w łóżku?
Ale Netflixa oglądaliśmy, film oglądaliśmy po prostu.
Film oglądaliśmy, stary.
Na czym oglądaliście, jak ja tu nawet laptopa nie widzę?
Na telefonie.
Na telefonie.
Tak, telefon tak trzymaliśmy tutaj.
No to pokaż mi historię.
Co historię oglądałem?
No telefonu.
Ci pokazuję historię na Netflixie.
Stary, ale to nie jest twoja sprawa, co robiliśmy tutaj.
Żartujesz sobie.
To ty sobie żartujesz, masz problem.
To jest moje łóżko i mój pokój, więc opuśćcie ten pokój, tak?
No dobrze, no wyjdziemy, ale...
Opuścisz czy nie? Bo ja się wam już
Ale o co masz problem?
Nie, bo
zaczynam brzydzić.
Ale nieraz też leżysz normalnie.
mi się podoba, masz wygodne łóżko tu.
Ale gdzie ty chowasz te ręce jeszcze?
I za Adamem mi się podoba tutaj bardzo.
Ale nieraz leży sobie u mnie w łóżku i co? I nie mam do tego problemu.
No właśnie, też leżysz często w naszym łóżku.
Filmu nie mamy, ja później nie będę do 3 w nocy nie spać.
Okej, no dobra, no to nie denerwuj się, stary.
No dobrze, ale... Bo słuchaj.
Nie denerwuj się, nie masz o co się złościć.
Ale czemu ty go znowu dotykasz? A tobie się podoba.
Nie znaczy ty stary, no czasami tak się dotykamy, co? Masz jakiś problem?
Co innego, gdyby to było z kimś innym, nie wiem, z dziewczynę sobie znajdź, a nie z chłopcem będziesz się dotykać.
No. Jestem na dobrej drodze.
Na dobrej drodze poznawania się chyba z Kamusiem bliżej, a nie?
Na dobrej drodze. Nie, no bo po prostu musimy zbliżyć kontakt i
Ta, no tak.
Ja myślałem nad zmianą ten, no.
przedyskutować.
Ci.
Dobra, cicho, nie mów tego jeszcze, nie mów tego jeszcze.
Nie, nie, nie.
Nie, no później poinformujemy.
Ale co ty tak zagryzasz palce zębami?
Później. Dobra, stary, nie interesuj się tak, ale po co ty się tak nim interesujesz?
Podoba ci się to? Nim?
No.
A ty czemu się nim tak interesujesz?
Ale ja mogę, ty nie możesz.
Już do łóżka latasz z nim?
Ale ja mogę, wyjdź stąd.
Chyba sobie żartujesz.
Wyjdź stąd.
Wyjdź stąd.
Ale
Nie, serio, wyjdź stąd.
Wyjdź stąd.
czemu?
No bo chcę coś zrobić.
W tym pokoju zrobić.
Stary, to jest mój dom. Mogę robić gdzie chcę.
No i dobra. Chcieliście takie gówno, no to będziecie w gównie przychodzić. Tylko później mi nie przychodźcie z żalami, że coś się stało. Że jeden drugiego schanił. Dobra, to wasza decyzja. W dupie to mam.
Co robimy, Adam? Ćwiczymy?
No to właśnie zrobimy, tylko byśmy potrzebowali kogoś do zatrzymania. Weź chodź, weźmy starcze. Ja sprawdzę, żeby trzeba wszystko.
A nie dotykaj go, stary.
No chodź.
A czemu ty mnie nie dotykasz?
Nie, nie wypada tak, stary, nie wypada tak czasami. Weź załóż tarczę. No, weź pokaż do dwóch prostych, no pokaż tutaj. Wyżej troszeczkę, okej. No to dawaj, po prostu lewy, no tak powoli.
Ale ja nie umiem, stary.
Lewy prosty najpierw robisz, lewy prosty i zatrzymaj się w tej pozycji i ja sprawdzę ci wszystko. Oj, zatrzymaj się, zatrzymaj się, zatrzymaj się. Uderz, zatrzymaj się, okej, okej.
Myślisz? Ale się bali.
Okej, jest wszystko okej. Noga jest okej.
A nie pali się
Dobra, weź troszeczkę wypnij bioderka, bioderka wypnij.
Adam, co to jest za trening?
Ale ja też tobą to tak?
Okej. I że mocno musisz cios wyprowadzić, tak.
Tak? Jeszcze tak?
I mocno wyprowadzę, żeby stąd, mocno i od razu biodro w górę.
Okej.
O.
Co wy się gejujecie?
Co? Trening robię, stary.
O.
Nie byłeś nigdy na treningu personalnym?
To jest trening.
Nie, nie.
Tak.
Ja też chcę żebyś mi pokazał, dobrze?
Okej. No. I weź zatrzymaj się teraz w tej pozycji.
No.
Lewy jeszcze raz się zatrzymujesz. Okej. Nie zatrzymaj się w jednej, o, dobra, tu. I zatrzymaj się i pochyl, okej.
Jeszcze bardziej?
Ja też mogę, ale... O, no i widzisz, to od razu lepiej.
No teraz kurde czujesz to...
Ale on mówi, żebyś bardziej się wyprowadził.
On stary, ja już powiem, że wystarczająco wypięty.
Przy tobie zaraz zrobimy osobny trening, to wtedy jak coś zrobimy przysiady.
Wiesz, jak się czuję dobrze wypięty?
Naprawdę mnie dzisiaj obrzydzacie.
Chodź. Ja też mu mówię, że wyskoczył, ale ja też mu mówię, że wyskoczył już tutaj, bo mnie to
Naprawdę mnie dzisiaj obrzydzacie.
Już koniec treningu?
denerwuje.
Naprawdę. Wy zawsze, ja rozumiem, że wy zawsze lubicie sobie tak pożartować, ale dzisiaj to przechodzi ludzkie granice.
Co? Się tak patrzysz?
Nauczył mnie dzisiaj.
Nauczyłem go dzisiaj dużo, dużo trików. Takiej Ameryczki prawdziwej.
Tak, Ameryczki.
Bo ja wiem, żebyś chciał, żebyś pokazał taką Ameryczkę.
Ameryczki, tak. No, chyba nie, chyba nie.
Chodź do góry, chodź do góry.
Weźcie sobie palnijcie w łeb.
Dobrze, że kamerę trzymasz, nagrywasz od razu.
No bo zaczęliśmy już Co się
Czemu tacy ciepli dzisiaj? Czemu? Dlaczego tak robicie?
Co się
No co, wkręcacie, nie?
Co, nic, ja nic nie wkręcam.
No ale nikt w to nie uwierzy.
Co ty, stary, to jest wszystko normalnie tak.
Znaczy, no normalnie
To jest...
Czasami tak bywa.
tak, no.
Tak bywa, no po prostu poczuliśmy coś do siebie.
Raz nad wozie, raz pod wozem.
Czuliśmy coś do siebie.
Po trzech się kasuje.
Ty chyba do kogoś coś czujesz.
Co? Nie często do kogoś?
Nie no, po prostu teraz poznałem, do kogo mam tak naprawdę czuć cokolwiek.
Wy tam
Czasami trzeba zrozumieć i niektóre drogi życia trzeba obrać, wiesz, właściwe, mówię.
Dobra, przecież. Ale wy się dobrze w tym odnajdujecie, co?
A ty co ty taki?
Wspaniale się, <laughs> no ty też, no.
Ty co taki jesteś jakiś...
Wy tutaj nawet nie udajecie już pary, tylko po prostu pokazujecie swoją orientację, jaką macie. To już to, co jest między wami, to jest między wami.
Czekaj, czekaj, do czego dążysz, tak już powiedzmy.
No, właśnie, już wiem, do czego ja
Co tam, Wiolka? Co tak się czaisz?
No bo Się spotkać, czym pogadacie.
No nic, rozmawiamy sobie.
Co kombinujecie?
Nie chcemy zagrać film.
A mogłabyś z nami porozmawiać chwilę?
Idź, ja z nimi porozmawiam właśnie.
Dobrze, ale ja chciałam iść do swojego pokoju, mogę?
No to idź.
Dzięki.
Idź.
A tam już wszystko okej?
Tak, jest okej.
A co plujecie?
No idź! No porozmawiać, no idź.
Ale ja się tam co
Dobra.
Wzięliście prywatności?
Dobra, możemy chodź.
Wiem, że udajecie, wiem, że to jest tylko film i po prostu to jest ustawione. No co się tak cieszysz? Ale ja nie chcę być oszukiwany przez was. Nie chcę być przez ciebie oszukiwany.
Ale my się nie oszukujemy cię.
Nie chcę być oszukiwany.
A co, też chcesz zagrać z nami?
Jakbym się do was dołączył, to jest takie same zło, jakbyście mnie po prostu oszukiwali.
Ty no w sumie to teraz ten, co był mowa o trójkącie na początku, jest do zrobienia.
To co? Jest to?
Dalej myślisz, że to film?
<laughs> Ja się obawiam z wami wchodzić w taką w ogóle zabawę.
No ale musisz troszeczkę obcisłe rzeczy
Bo ja nie wiem, troszkę...
Musisz
musisz założyć.
No chłopaki, no nie tak od razu.
być bardziej...
No nie tak od razu, dajcie mi się przemóc trochę, tak?
Ty musisz nam pomóc troszeczkę, wiesz.
Tylko nie tymi łapami. Stresujcie mnie. Dobra, nie, żartuję. No mogę wam pomóc w tym pranku.
Dobra, no to co, gramy?
Okej.
To dawaj do Maciusia, że...
Mogę wam pomóc. Ale to prank jest tylko, tak?
Tak, do Maciusia może.
Tak.
Maciuś chyba najbardziej agresywnie reaguje.
Osoba, która wchodzi dopiero do tego pranka, może podejść do nich i po prostu powiedzieć, że w sumie to jest takie fajne, co oni robią.
Nie, bo powiedz, że...
Nie będę przekonywał, jeszcze namawiał.
Dawa, on mam pomysł. Ukryję kamerę i powiedz, że jesteśmy razem. Tak zróbmy to.
Z kim, że co powiem?
Że my jesteśmy razem, że ty się o tym dowiedziałeś.
A, że ja się dowiedziałem, że wy razem jesteście teraz, tak?
Tak. Okej, dredziarz, weź po nich idź, my ukryjemy tutaj kamerę i poinformuj ich o tym, że jesteśmy razem.
Może gdzieś tutaj położyć.
No możemy, słyszysz? Idź po nich, zawołaj Jaszczura i Maćka.
A właśnie to będzie mega nienaturalne, jak ja ich zawołam specjalnie po to, żeby im to powiedzieć.
No, że na osobności chcesz powiedzieć.
Aż tutaj? Na osobność?
No tak, my pójdziemy, czekaj, my pójdziemy z tobą, zostawimy kamerę, ukryjemy się, przyjdziesz tu na osobność powiedzieć, że jesteśmy, że podejrzewasz, że jesteśmy razem.
Że masz takie podejrzenie.
Że się widziałeś, jak się całowaliśmy.
Dobra, powiem. <laughs> Widziałem.
Zżygam się zaraz.
Chodźcie, chodźcie, no. Chodźcie, usiądźcie sobie. Nie wiem, czy wolicie usiąść tutaj, czy tu. Jak najdalej od nich, od tego, co się tu dzieje.
Czego co się dzieje?
Od tego, co tu się dzieje, no to ja uważam, że to jest przesada, nie?
Ale co tu się dzieje?
Ja rozumiem jakieś, ja nie wiem, czy to film, czy nie film, czy oni udają, czy co oni robią. Ja widziałem, jak oni się...
No ćwiczyli.
Co się?
Ale to ćwiczenie to ćwiczeniem. Ja widziałem, jak ćwiczysz, to się całujesz z kimś.
Oni się całowali?
Oni się całowali, stary, ja to zobaczyłem.
No chyba sobie żartujesz.
Ale przez przypadek ja myślałem, że oni tak się bawią ze sobą.
No.
Znaczy bawią to może, nie wiem czy bawią, ale oni się całowali, rozumiesz to?
Ale czemu?
A ty serio mówisz?
Ale oni się...
Mówię naprawdę.
Nie wierzę ci.
No, to uwierz, stary.
Ale jak oni się...
No normalnie. Ale ja myślę, okej, oni chodzili dzisiaj razem ze sobą, przez cały dzień spędzają razem ze sobą czas.
No ale to od kiedy oni są razem? Tak, bo mówili, że trenują.
Jak ten zjeb mi tu gacie w pokoju zdejmował.
Oni spędzają razem ze sobą czas, ale rozumiem, ale żeby się tak całować i to nie, żeby nam pokazać tutaj coś ten, tylko oni to robili za plecami.
W ukryciu, tak?
Dobra, cicho.
No ja poszedłem wywalić śmieci.
<laughs> Co ty gadasz w ogóle?
Poszedłem wywalić śmieci, odkładam worek, a tu...
Dobra, weź, pożygam się zaraz.
Gdzie są?
No nie wiem, ja się chowam, ukrywam, nie? Ja tam się do nich nie zbliżam. No mnie to obrzydzi, nie?
No i co z tym robimy?
Co?
Co z tym robimy?
No nie wiem, tylko wam powiedziałem, żebyście na nich uważali, bo jak coś, to pakujemy walizy i siema.
Jak co?
Uważajcie, nie?
Wy widzieliście, co się działo, czy nie widzieliście?
No oni nie widzieli.
Że?
Że gość przy jeden z drugim gacie se zdejmują przy sobie i się liżą?
Się liszą.
Ale kto?
No kto?
Słuchaj, widziałaś, jak oni się zachowywali, prawda? Widziałaś czy nie?
No ale to jest codzienność i co?
Co jest codziennością?
Ale ta codzienność powoli się przemienia.
A kamuś kamuś też tak do siebie robi.
Ta codzienność staje się powoli rzeczywistością, moja droga. Bo ja idę wywalić śmieci i ja widzę, jak oni się całują.
No super. Weź, przestań.
No lizali się normalnie.
Oni się całowali przed
On mówi, że się lizali.
Dredziarz widział.
domem.
Słuchaj, jak zwykle robią sobie z was jaja. Pewnie to tak wyglądało, jakby się
No dobrze, no to niech sobie
I dla jaj se...
całowali.
robią, niech sobie robią.
Cało.
Ty, oni dla jaj se języki w mordę wsadzają.
Jak można dla jaj się całować?
Słuchaj,
Okej,
For fun,
pewnie...
spoko.
tak?
Słuchaj, myślisz, że co? Kamuś się umie zrobić tak, żeby to tak wyglądało, że się całują.
Spoko.
A weź, robią z was debili, a wy jesteście debilami i się dajecie.
Ale fu, obrzydliwe.
Weź, robią sobie z jaja, przecież tobą też się zawsze droczy. I ty z nim. Z tobą tak samo.
Ale ja się nie droczę.
Ale no bez, ale się nie całujemy.
Dobra, pewnie to tak wygląda.
Jęzorami się droczą?
Nigdy nie
Weź.
Ja tego nie będę tolerował takich zachowań
doszło do tego stopnia.
Łykacie jak pelikany wszystko.
w domu. Ja nie będę tolerował takiego zachowania w tym domu.
No właśnie my nie łykamy jak pelikany.
Właśnie chyba łykacie.
Ja nie będę tego tolerował, bo ja się tym brzydzę i mi się to nie podoba i nie będę tego tolerował w tym domu.
Boże, że co, że sobie żartują?
No co? Ale... Nie, żartować sobie mogą, ale z takich rzeczy obrzydliwe to jest. Mi to na przykład dla mnie to nie jest zabawne i mi to...
Boże, dredziarz, ty też jesteś obrzydliwy i co?
Aha, ale ja się nie całuję z drugim chłopakiem.
<clears throat> Ale oni się na pewno nie całowali. Bekę z was cisną.
No mówi, że widział, no.
Przyjechali? Czy mi się wydawało?
No przyjechali.
Tak mi się chyba wydaje.
No jest auto, no.
No, Adam, weź kapcie nałóż.
Wszystko już mam ubrane, na szczęście.
Dobra, tutaj Adam.
Dobrze się czujecie?
Co? Dobrze, a co?
Bo tutaj wszyscy świrują.
Mieliśmy film zacząć, a wy gdzieś jeździcie.
No zaraz zaczynamy.
Wszystko zaczniemy.
A gdzie byliście?
Zaraz zaczynamy, bo... To gdzie byliśmy?
No gdzie byliście razem we dwójkę tam?
Co tak się patrzysz, Maciek?
No byliśmy przyjechać po prostu, przyjechać.
Możecie robić sobie przestać bekę robić?
Dobra, chodź. Chodź tutaj przyjdziemy. Z czym macie problem?
Czekaj, ja już to nagram chyba, wiesz? O, poczekaj, wezmę kamerę. Ja nagram do internetu. Co wy robicie? Ja nagram do internetu.
Co?
Co wy odwalacie w ogóle?
Za co robi?
Widzicie to? On go za kolano trzyma, patrzcie widzowie, widzicie to? On go trzyma za kolano.
Ci chodzi, powiedz mi.
Ale o co ci chodzi? Jaki masz problem?
Nie rozumiem, po co to nagrywasz w ogóle.
Wy jesteście chorzy.
Czy wy możecie sobie przestać robić z nich jaja, bo oni świrują na ten temat, ale już troszeczkę za dużo.
No lubią chyba.
Nie zauważyliście, że troszeczkę za dużo?
Ale po prostu boli go noga i ja mu teraz po prostu staram się stabilizować kolano.
Aha, nogę go.
A ciebie boli bark.
No nie, no po
Ale...
Może mózgi sobie wystabilizujcie.
prostu podtrzymuję go i tyle.
Ale on ciebie po co?
Oni tu już odwala.
Powinieneś się pomodlić za to.
Ale on to trzyma miał kolano, chciałem mu sprawdzić kolano.
On po co rękę trzyma tam?
Musimy zacząć odcinek.
Nie no bo...
Czego ty nie rozumiesz?
Się zaczniemy, ale to będzie problem wszystko.
Adam,
Rozumiesz, że nie możemy przerwać daily? A wy sobie robicie cały dzień jaja?
Dobra, Wiolka.
My nie możemy sobie robić odpoczynku.
Wiolka, idź do gotowania, tam wracaj i już nie skacz.
Nagrasz to? W pokoju?
No nagrywam was, no, będę was nagrywał.
W pokoju.
Ale pójdziesz z nami do pokoju?
No pójdę z wami do pokoju.
ale jeżeli sobie nie potrafisz dziewczyny znaleźć, to chociaż chłopaka, ale nie z ambicjami.
Ty, patrz.
Ja jestem na dobrej drodze,
A! Jest na dobrej drodze, chodź.
Tak.
Ale wstyd mi za was.
Dziewczyny...
Oni są na dobrej... Słyszeliście to? Oni są na dobrej drodze! Słyszeliście?
Na dobrej drodze do czego?
No, zaraz zobaczymy.
Do znalezienia dziewczyny.
Do czego? Zaraz zobaczymy.
Hubert, może byś nas nagrał, bo czekamy na ciebie.
Poczekaj.
Adam już się rozbiera.
Dredziarz, stój! Jedziesz z nami czy nie?
Co?
Adam, ściągaj to.
Od nich bije za duża temperatura ciepła, rozumiesz? Jedziesz z nami czy nie?
Ale z czym macie problem? Macie jakiś problem do mnie?
Co z czym macie problem?
Masz jakiś problem do mnie?
Weź mnie nawet nie denerwuj, bo zaraz odłożę ten telefon.
Robicie to sami czekać, no.
Nie irytuj mnie.
Ja mam czekać.
Wychodzisz czy nie? Czy będziesz się z nimi? Czy może też się już zarazili swoją gorączką i będziesz tak samo ciepły jak oni?
Dobra, weź przestań. Chodź z tą kamerą, bo ja nie będę czekał.
To i tak delikatnie powiedziane.
Chodź!
Chodź, ja nie będę czekał.
Chodź, nagram tak!
Chodź z tą kamerą w końcu, chodź.
Wiecie co? Mi to nie przeszkadza.
Czyli idziesz z nimi?
Mi to nie przeszkadza, wiecie?
Okej. Ja się pakuję stąd.
To jest dobra.
Mi to nie przeszkadza, wiesz?
Ja się pakuję.
Ja idę do nich.
Będziemy dłużej mieszkać z ludźmi.
Nie, wiesz co? To są... Nie.
Ale moje rzeczy są tu.
Nie, stary.
No stary, to tylko zobaczymy.
To weź rzeczy, weź rzeczy.
Tylko nagramy.
I odejdź ode mnie.
Nie.
Nagramy.
Odejdź.
Ja zostaję z nimi.
Won.
Ja zostaję z nimi, stary.
W życiu. Odejdź mnie.
Adam, patrz jak się zdenerwował.
Ty mu pozwolisz na takie... Widziałeś, gdzie mnie uderzył? Prawie?
Gdzie prawie cię uderzył w ten? Dlaczego go prawie uderzyłeś?
Uderzyłeś go? Maciek, zostań.
Co prawie go uderzyłem?
Maciek.
Co ty mnie dotykasz?
Maciek, zostań.
Won z tymi łapami.
No Maciek, no Maciek,
Chyba
Odejdź ode mnie.
no.
spodobałeś się Hubertowi, stary.
Stary, trochę tolerancji.
Nie tolerujesz takich ludzi?
Ej, dobra, nie, ja tej sceny nie chcę już grać, bo się straszyłem.
Ja wam tylko poinformowałem, co oni robią, ale szczerze, nie przeszkadza mi to i nie wstydzę się tego, rozumiesz?
Stary, patrz, idą. Idą, oni z buta idą.
Co ty gadasz?
Patrz. Ty, oni idą z buta po tym śniegu.
Czekaj. Kurwa, ja całe mokre kapcie.
Czy się zastanawiasz jeszcze?
Co ty gadasz? To jak wygląda jak tylko...
Ty widzisz to? Widzisz ten śnieg? Widzisz, gdzie oni idą? Gdzie oni? Transport w tych zaspach, przecież to jest niemożliwe, stary. Ej, ale by trzeba było ich poinformować, że to prank.
Oni się tak wleką w ogóle.
Stary,
Zobacz, jaka w ogóle jak idzie taki mały Eskimos, stary.
<laughs> Jezu, jakie ślady są za nimi, patrz, jakie ślady w ogóle. O, ten idzie po ich śladach.
Bo się może gubi, nic nie widzi. Stary, to on wygląda jak jakaś spółka pielgrzymkowa.
Stary, ale trzeba było ich poinformować. <laughs> Pielgrzymkę robią, bo było zbyt ciepło w domu.
Pielgrzymkę robią. A ten trener na czele, nie? Na przodzie.
Ty, ale no patrz, jak wyszli na dwór, to nie jest im już tak ciepło jak w środku.
No to co, chyba trzeba ich poinformować, nie?
Właśnie dzwonię już do Karzełka.
Ej, ale oni w tych zaspach to chyba tam się zagubili.
No ja mam nadzieję, że nie, ale oni mówili, że transport sobie ogarniają. Nie wiem, jak oni są daleko, stary. Godzina minęła.
Aż tak?
No, troszeczkę zapomnieliśmy, żeby ich poinformować.
Może to jakiś bunt? Może to jakiś bunt?
Ty, stary, bo my mamy dla was informację ogólnie.
Jaki stary, jaki stary?
Poczekaj, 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 posłuchaj mnie.
Goście!
To wszystko to był jeden wielki prank. My mamy wszystko nagrane, rozumiesz? Wracajcie do domu.
Jaki prank, gościu? My na pomoc czekamy.
Na jaką pomoc czekacie?
W zaspach się zakopaliśmy, pół godziny tu stoimy, a wy się tam robicie nie wiadomo co.
No to chodźcie do nas, my te zaspy ogrzejemy.
<laughs>
No dobra, okej, Maciusiu, no to my zaraz po was podjedziemy.
Gdzie po nas podjedziecie?
I was ogrzejemy, podjedziemy.
No nie mamy auta, żeby podjechać po nich. Nie jedziemy tym autem naszym.
Dobra, ogrzejemy was niedługo. Na pewno na odległość nawet potrafimy ogrzać.
Godźcie się.
Ale wkurzeni, to co? To chyba koniec odcinka, co?
Chyba za grubo poszedł.
Ej stary, ale to co oni sobie dadzą radę w końcu czy nie?
No zaraz się dowiemy. Ale ten odcinek, stary, mi utkwił na psychice. <laughs> Zniszczył mi psychikę strasznie.
Chciałem wyjść do pokoiku, chcę się zamknąć, ale żeby nikt mi nie wchodził.
To wszyscy... Co wy w ogóle, widzowie, chcecie oglądać? Co wy chcecie oglądać?
Żeby nikt nie wchodził mi do pokoju.
Powiedzcie mi, co wy chcecie oglądać.
Że co?
No mówię, żeby ja chcę się teraz tak w pokoiku zamknąć i żeby nikt mi nie wchodził do pokoju.
Tak, samotność, nie? Teraz jest potrzebna samotność, reszta potrzebuje samotności.
Potrzebuję tego bardzo.
To co, kończymy chyba, co?
Dlatego chłopaki, widzowie, ja was zostawiam, idę sobie herbatkę zrobię i się położę po prostu i tyle.
Dziękujemy wam za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku.